W sobotę o 15:30 tu, w tym miejscu na wrocławskim rynku mnóstwo osób zatańczy bachatę, ponieważ odbędzie się International Bachata Flash Mob. Na czym polega taki bachata Flash Mob?
Dzień dobry. Flash mob to jest szybka, nieoczekiwana akcja, gdzie będziemy pokazać choreografię Bachata Sensual, którą przygotowałem do utworu, który komponowałem. I będziemy się spotkać z tancerzami z całej Polski i za granicą też. I fajna rzecz, że zatańczą i profesjonalni, i międzynarodowe gwiazdy, i też początkujący ludzi. Wszyscy na jednej scenę, która będzie tutaj rynek.
Ogromna scena.
No, dużo miejsca, dużo ludzi będą, więc mam nadzieję, że artystyczne będzie coś naprawdę wyjątkowe. I też możemy pokazać na świecie, jak Bachata Sensual wygląda i jak możemy zrobić taka fajna integracja. No, wszyscy ludzie, którzy mają taka pasja, mają coś wspólnego i mogą razem pokazać coś, które lubią.
Oprócz tego wydarzenia w sobotę festiwal, który trwa od piątku do niedzieli i będziemy mogli się nauczyć też bachaty.
Oczywiście będą imprezy z DJ-ami, lokalizacja to jest SKS, Strefa Kultury Studenckiej, Politechnika Wrocławska, pokazy taneczne i też warsztaty dla ludzi, którzy już tańczą bachatę.
Na International Bachata Flash Mob 2 zapraszamy Państwa do Wrocławia od piątku do niedzieli, a na sam Flash Mob w sobotę o 15:30 na wrocławski rynek.